Mieliśmy nocować w Innsbrucku i w sumie na ostatnią chwilę zmieniliśmy decyzję i według mnie to była bardzo dobra decyzja, bo w miasteczku, w którym jesteśmy, jest bardzo spokojnie, nie jeżdżą auta, bardzo mało ludzi, za to jest fajny ryneczek, przepyszna restauracja, w której byliśmy i jutro ruszamy dalej, więc takie idealne miejsce na odpoczynek z pięknymi widokami. No bo też są góry, już takie bardziej polany. Ślicznie jest. Oczywiście nie podważam, żeby w Innsbrucku nie było pięknie, też jest pięknie, ale zatrzymaliśmy się tam na chwilę i było strasznie dużo ludzi. Grzesiu zakupy robi. No, mi też parę rzeczy się podoba. Przepiękne buty mają. W ubiegłym roku w Rzymie kupiłam dwie pary butów. Bardzo wygodne. O, te mi się podobają.